Waldemar Uberna, witam Państwa bardzo serdecznie ze studia telewizji Horyzont T V w Słubicach. Drodzy Państwo, dziś sport, ten sport narodowy, rzec by można było, nasz krajowy. E, oczywiście uwielbiamy te wszystkie wielkie, wielkie, wielkie spotkania reprezentacyjne, ale ta piłka, ta lokalna, ta regionalna, ona ma ten prawdziwy smak. No i dziś mega fantastyczni goście, bo oczywiście e, pierwszy z nich e, był u nas półtora miesiąca temu mniej więcej, czyli pan Dawid Frąckowiak, dyrektor sportowy M K S Polonii Słubice i okej.
Witam panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
No właśnie, bo ja tak na szybko. <laughs> I razem z nim mamy dzisiaj Cypriana Poniedziałka, piłkarza Polonii, no, który, który ten poprzedni sezon pokazał ten pazur piłkarski mega nieźle.
Dzień dobry, dzień dobry.
Okej, panowie, witam was, taki troszkę dłuższy wstęp, ale no jest już gorąco, co już jesteśmy tuż, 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 no bo trzeciego niedziela wybiegacie.
No zgadza się.
Boicho.
E, mimo że za, za oknem aż tak gorąco nie jest, jak, jakby wskazywała pora roku, ale w związku z, ze zbliżającą się wielkimi krokami inauguracją nowego sezonu na pewno jest, jest gorąco, jest taka, jakby to powiedzieć, też troszeczkę ekscytacja, no bo zawsze e, wszystko co nowe, wszystko co, co, co się gdzieś tam rozpoczyna, e, budzi ekscytację i tak jest też u nas w klubie, no bo e, przygotowujemy się już do tego pierwszego meczu od e, wielu tygodni, no i, i, i oby, oby wszystko na tym e, początku sezonu mm, jak najlepiej zagrało.
No dobrze, a tak z perspektywy i mm, dyrektora sportowego drużyny, ale i zawodnika, jak byście ocenili ten okres przygotowawczy do sezonu? On nie był za długi oczywiście, to tak, tak generalnie trzeba było, właściwie montowaliście prawie że nową drużynę.
No nie był za długi, ale był szalenie intensywny.
Aha.
Proszę mi wierzyć, naprawdę gdzieś tam też daje się już we znaki e, zmęczenie m, takie związane z, ze zmianami organizacyjnymi, sportowymi w klubie, bo tak jak e, tutaj pan redaktor powiedział, jak byłem półtora miesiąca temu, wszystko wtedy się gdzieś tam dopiero klarowało, zaczynało, chociaż już jakiś początek był zrobiony, ale ogrom pracy, bo, bo to jest zupełnie nowa drużyna, która będzie w tej czwartej lidze teraz rywalizować, ale no nie tylko kwestie sportowe, ale też w parze idą też zmiany organizacyjne. Żeby to wszystko funkcjonowało, żeby to wszystko było zapięte na ostatni guzik, to naprawdę trzeba, trzeba, trzeba poświęcić dużo czasu i cały czas być skoncentrowany. I, no i gdzieś tam jak zawsze no, przychodzi zmęczenie, ale no całe szczęście już tak, tak, pozytywne zmęczenie, i, i, a będzie jeszcze bardziej pozytywne, jeżeli e, będą już pierwsze efekty widoczne na boisku i, i właśnie na to, na to przynajmniej ja liczę.
Jasne. Ale to dobre zmęczenie. Takie. <laughs> Jasne, jasne. A tutaj dla Ciebie, Cyprian, to przygotowanie, nie wiem, czujesz tak optymalną formę w tej chwili? Jak to wygląda od tej strony patrząc?
No jeśli o mnie chodzi, to ja już czuję się lepiej.
Mhm.
Gdzieś tam trochę czasu potrzebowaliśmy z chłopakami, żeby się dotrzeć.
Mhm.
Mamy nowy zespół, więc tego czasu gdzieś nie było dużo, żeby się zgrać. Rozegraliśmy pięć sparingów, więc jak naprawdę każdy gdzieś tam sparing dawał nam odpowiedź i różne rozwiązania, ale nie możemy się doczekać i myślę, że gdzieś tam każdy jest zmobilizowany, żeby, żeby jak najlepiej wypaść i myślę, że każdy już jest dobrze przygotowany do startu rozgrywek.
Mhm. Mówicie panowie nowy zespół, no właśnie, to więc nie mogę nie zapytać o tą sytuację kadrową przed startem rozgrywek. Transfery, bo tego było sporo. Możemy, nie wiem, kilka nazwisk zmienić, kilka klubów? Jak to, jak to już na dzień dzisiejszy jest?
No powiedzmy sobie szczerze, że można to śmiało nazwać rewolucją kadrową, tak? Względem zeszłego sezonu, bardzo nieudanego sezonu, no te zmiany były, były konieczne, żeby walczyć w tej czwartej lidze o, o powrót do trzeciej ligi, bo nie będziemy tutaj no, zakłamywać rzeczywistości. No taki jest cel naszego zespołu i naszego klubu, żeby, żeby wrócić do, do trzeciej ligi.
Jasne.
Czwarta Liga Lubuska dotychczas może nie należała do, do, do najsilniejszych w kraju, ale ten sezon zapowiada się niezwykle atrakcyjnie i niezwykle wymagająco, więc żeby wygrać tą ligę i awansować, to, to naprawdę trzeba będzie bardzo mocno być skoncentrowanym, bardzo ciężko pracować.
Ale ten sezon to tak, tak. Jasne.
Mam nadzieję, że też dopisze nam szczęście, bo szczęście w sporcie jest bardzo, bardzo istotne. No, tak jak pan powiedział, no, zmian dużo, dziesięciu nowych zawodników.
Mm.
Z tych, którzy odeszli, część, z części my zrezygnowaliśmy, bo, bo jakoś tak no, nie, nie widzieliśmy możliwości dalszej współpracy. Część z nich sama zrezygnowała, jakby no, nie chcąc wkomponować się w te nowe zasady i te wymagania, bo, bo, bo klub na pewno funkcjonuje, drużyna, klub funkcjonuje profesjonalnie i gdzieś tam te wymagania są, są wysokie.
Jasne, jasne.
Nie będę tu wymieniał wszystkich piłkarzy, którzy przyszli, bo, bo, bo to, to może bym kogoś tak ominął, więc no na pewno, na pewno poszliśmy w kierunku takim, że nie stworzyliśmy drużyny z jakichś takich, jakby to powiedzieć, starych wyjadaczy, którzy przyszli tu, przyszliby tu tylko po to, żeby odcinać kupony, ale tak naprawdę jest drużyna taka zawodników takich, jakby to powiedzieć, głodnych, którzy jeszcze gdzieś już coś liznęli, tak, gdzieś już byli, coś już widzieli.
Jasne, dobrze, dobrze, to będzie tak, tak. Pominął albo coś. <laughs> Próbowali.
E, Cały czas mają marzenia, żeby e, wrócić na wyższy poziom. No i generalnie no, zebraliśmy, mam nadzieję, w Polonii właśnie taką odpowiednią mieszankę, trochę rutyny, bo też nie da się ukryć, że, że no, Mateusz, Mateusz Mączyński to, to jest ta rutyna, ale też młodości, bo, bo, bo też jest chłopaków wielu, którzy mają potencjał i, i, i mam nadzieję, że trener Kaczmarczyk tu wykrzesza z tego materiału maksimum, wyciśnie z tej cytryny ile się da. Zespół na pewno trenuje bardzo, bardzo solidnie. Mam wrażenie nieraz, że za bardzo solidnie, ale, ale, ale ja zawsze wychodziłem z założenia, że ciężka praca przynosi efekt, więc trzymajmy się tej wersji, że, że to wszystko zmierza w, we właściwym kierunku i że te transfery, które zrobiliśmy i że ten zespół będą, będą trafne i ten zespół będzie dobrze funkcjonował.
Jasne. Jasne. Już tych trochę treningów było. Cyprian, ta atmosfera w drużynie po tych, tych roszadach takich letnich, jak ty to odczuwasz? E, nie wiem, jakieś tam relacje fajne powstają, bo to są, chyba to jest klucz, nie? Myślę, że to tak jak nie tylko w grze zespołowej, ale i w biznesie i wszędzie, kluczowe są te relacje między ludźmi, <clears throat> prawda? Jak, jak, jak to wygląda? Czy ci nowi zawodnicy zaklimatyzowali się już, coś wnosi, wnieśli już do zespołu w tej chwili? Jak to widzisz?
Tak, myślę, że mam naprawdę teraz bardzo fajny zespół, bo dużo jest tutaj takich zawodników, którzy nawet gdzieś się wcześniej już znali w innych klubach, dlatego też, też to jest taka wartość, mm, można powiedzieć, dodatnia, że, że my się gdzieś tam już z większością mm, znaliśmy.
Mhm.
Natomiast myślę, że każdy tutaj wnosi taką fajną, pozytywną atmosferę. Każdy chce wygrywać, każdy chce gdzieś rozmawiać. Teraz mam na przykład nową, wyremontowaną szatnię, także tak.
No widziałem, no mega. Jeszcze widziałem, jak kurczę, dyrektor zasuwał tam z jakimiś farbami, z czymś <laughs> zapracowany. Przepraszam, że tak wchodzę, ale to pokazuje, <laughs> wiesz, tą pasję.
Wszystkie ręce na pokład.
Jasne. Mhm.
Tak, także to jest na przykład taka, taki jeden detal, który gdzieś tam pozwala nam więcej tego czasu spędzać ze sobą.
Mhm.
Mamy też często odnowę, także tam czas jakby spędzamy na to budowanie relacji, <clears throat> więc myślę, że naprawdę już na ten moment to, to wygląda bardzo dobrze i gdzieś tam, gdzieś tam się dotarliśmy, gdzieś się rozumiemy i mam nadzieję, że to się przełoży na ligę.
Mhm. Tak jeszcze będąc w tym temacie do pana dyrektora, pana Dawida, współpraca z trenerem właśnie, na przykład konsultacje dotyczące zawodników, profilu zawodników nowych, jak to cały czas sobie to ustalaliście, uzgadnialiście, jak to wyglądało? Czy to było na zasadzie nakazowej, bierzemy tego i musisz go... <laughs> Na pewno nie, nie?
Nie, ja tak, ja tak staram się nie funkcjonować, że, że, że kiedyś miałem takie sytuacje w przeszłości w wyższych ligach, że przyprowadziłem zawodnika do, do, szat, do szatni, do pokoju trenerskiego i, i trener potem przez siedem kolejek tego zawodnika nie wystawiał.
<laughs> Jasne, wiem, wiem, domyślamy się.
Bo, no także były takie historie.
<laughs> Naprawdę tak bywało, kurczę.
Tak, e, ale tu nie, staramy się, znaczy generalnie jesteśmy rówieśnikami z Krzysztofem, więc gdzieś tam nadajemy na, Na bardzo podobnych falach, bo też jestem człowiekiem, który e, lubi ciężko pracować, e, żadnej pracy się nie boi i gdzieś tam e, tutaj mamy bardzo podobne spojrzenie na to, na, na funkcjonowanie drużyny, na, na, na sposób pracy.
Tak, tak.
Jeśli chodzi o dobór piłkarzy, e, no wiadomo, że gdzieś tam jakieś profile sobie ustaliliśmy, mniej więcej na jakie pozycje szukamy.
Mhm.
Przede wszystkim szukaliśmy zawodników tacy, którzy wniosą jakość, bo, bo tej jakości w zeszłym sezonie bardzo brakowało, ale poza jakością również też charakter, bo to, co powiedział tutaj Cyprian przed chwileczką, że gdzieś tam teraz są te relacje budowane. Ja miałem wrażenie, że tamten zespół był taki pod względem charakterologicznym, no, no miał wiele, wiele, wie-, może nie tyle rozbity, miał wiele deficytów, o, także gdzieś tam w momentach takich kryzysowych nie było, nie było mm, takich wyrazistych postaci, które by to...
Rozbity? Ale to było widać chyba właśnie w momencie, kiedy tam gdzieś gol padał, coś, końcówa meczu, zobaczcie, parę bramek takich straconych kompletnie, nie?
E, no tak, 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 to, tak to można, tak to można, no, no brak, charakter drużyny, takie D N A drużyny to jest, to jest bardzo istotna e, rzecz, a jak jeszcze jest poparte jakością piłkarską, to, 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 to już jest jeszcze lepiej.
Nie? Gdzieś to się... Jasne.
Także no, tak to, tak to, na, tak to na ten moment wygląda, e, ale też potrzebujemy czasu, tak, no bo to trzy tygodnie, ten zespół trzy tygodnie temu się spotkał pierwszy raz w, w takim kształcie.
Jasne, jasne.
I, i na wszystko potrzeba czasu, a w szczególności na, na, w piłce nożnej. To nie jest tak, że jak za, za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wszystko będzie e, bez zarzutu funkcjonowało. W tych sparingach, e, które graliśmy, o których Cyprian wspomniał, mm, ta nasza gra wyglądała przyzwoicie, jeśli chodzi o, o tako, takie względy wizualne, ale no gdzieś tam widać było, że pewne rzeczy jeszcze są do, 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 do poprawy, a to na pewno przyjdzie z czasem.
Jasne.
No liczymy, że te pierwsze mecze ligowe mm, będą takim czasem, kiedy, kiedy ten zespół się zacznie do, docierać, a, a jak zaczniemy wygrywać, to wiadomo, że też będzie pozytywna atmosfera, że ten zespół będzie się budował i, i, i może być tylko, tylko lepiej i generalnie no, no, trzeba na to pozytywnie zawsze patrzeć.
Jasne, jasne. E, Cyprian, twoje takie osobiste cele na ten sezon, jakby czego oczekujesz od siebie?
No ja chcę dać drużynie jak najwięcej <clears throat> swoimi gdzieś tam drybling, driblingami, asystami, bramkami. No i przede wszystkim myślę, że tutaj każdy z nas ma taki cel, ten awans. Także myślę, że tutaj powinniśmy skupiać się na każdym pojedynczym meczu, budować się, ostro trenować i wierzę, że gdzieś tam moja osoba w tym wszystkim pomo- pomoże i że po prostu jak będę dobrze trenował, dobrze gdzieś tam funkcjonował, dobrze gdzieś te relacje cały czas trzymał, to chcę po prostu dać z siebie wszystko, żeby, żeby jak najwięcej tej drużynie dać i żeby to było gdzieś tam widoczne punktowo w tabeli.
E, jasne, jasne. Mamy stadion w remoncie. To jest taki troszeczkę ból dla kibiców na pewno, bo jeszcze może nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę. Szykują się na olimpijski, <laughs> na trzeciego, no nie trzeciego, to i tak wyjazd w planie. Jak to będzie wyglądało? Bo mamy tu całą serię wyjazdowych na początek meczu, tak?
No tak, no to na pewno no nie jest to komfortowa sytuacja, ale no, no, no musimy się z tym zmierzyć, nie mamy, nie mamy na to wpływu.
Siła wyższa.
E, remont stadionu powoduje, że te pierwsze mecze e, musimy rozgrywać na wyjeździe. E, dlatego na wyjeździe, że uznaliśmy, że no, był pomysł, żeby ewentualnie rozgrywać te mecze na naszym bocznym boisku numer jeden, ale względy organizacyjne, no, no generalnie to jak sobie zsumowaliśmy to wszystko, uznaliśmy, że, że lepiej będzie, jak tych sześć siedem meczów na początek zagramy, zagramy na wyjeździe. Bardzo liczymy na to, że zresztą oglądamy codziennie tempo prac wykonywanych na stadionie i, i to wszystko idzie bardzo szybko, więc, więc jesteśmy, jakby to powiedzieć, przy nadziei, że, że wrócimy jak najszybciej na nasz stadion i nasi kibice będą mogli jak najszybciej obejrzeć nas w roli gospodarza. No bo wiem, że też ludzie są spragnieni tej piłki i, i, i też no, wszyscy widzą, że w Polonii się wiele dzieje, więc ta ciekawość też przemawia przez naszych kibiców.
Jasne, absolutnie tak.
Zresztą to też widać gdzieś tam przy okazji jakichś treningów, bo odwiedzają nas, śledzą, co się dzieje. Więc no, mam, mamy, mamy taką nadzieję, że, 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 że na koniec września, może na początku października no, zagramy, zagramy u siebie, a do, tych, do, do tego momentu poprosiliśmy te wstępne mecze, które mieliśmy w rolach, w roli gospodarza przeciwników o to, żebyśmy się zamienili i zagramy teraz na, na wyjeździe, a na wiosnę jako, jako, jako gospodarze.
Może być już. To będzie taka seria, taka nagroda, bo będzie mecz po meczu u nas wtedy, <laughs> co?
Wtedy na wiosnę tak, wtedy na, tylko szkoda, że to będzie marzec, kiedy wiadomo, że ta pogoda kapryśna, lepiej by było teraz, jak jest, jak jest taka letnia pogoda, ale no, ale mówię, no to co na początku powiedziałem, nie mamy na to wpływu, zresztą no, trzeba mierzyć się z wszystkimi przeciwnościami losu, może to będzie taki element, który zahartuje ten zespół i, i może to będzie jakaś wartość dodana.
No świetnie, świetnie. No tak, tak.
Zobaczymy za, za, za jakiś czas, czy te sześć siedem meczów domowych na wiosnę to będzie coś, co nam da jakiegoś kopa, czy, czy, czy odwrotnie.
Jasne, jasne.
Zobaczymy, czas pokaże.
Dobrze. Cyprian, taka twoja ocena czwartej Ligi Lubuskiej, ten sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, w twoim e, takim rozeznaniu, które drużyny będą najmocniejsze? Masz za sobą parę drużyn już, w których grałeś wcześniej oczywiście, ale powiedz mi twoja ocena, sądzisz tacy, tacy najmocniejsi rywale z dzisiejszego punktu widzenia, jak uważasz?
Okej, no to myślę, że gdzieś no tutaj wszyscy stawiają w roli faworytów nas, Odrę Bytom i Stilon, ale ja też uważam, że dużo będzie takich zespołów, które będą potrafiły napsuć tej krwi. To jest na przykład Nowa Sól, Zbąszynek, Odra Nietków też moim zdaniem. Są takie ciekawe zespoły, które gdzieś tam w tej czwartej lidze już są pewien czas i zawsze gdzieś tam wszyscy muszą się z nimi liczyć, więc no w tym sezonie ta liga będzie na pewno bardzo, bardzo ciekawa i tutaj jakby margines błędu dla, dla nas i dla tych zespołów, które gdzieś poważnie myślą o, o awansie, będzie tak naprawdę minimalny, nie? Żeby jakby tutaj nie będzie gdzieś tam za dużo tego miejsca na, na jakąś pomyłkę.
Bo rzeczywiście ta czwarta liga jest no wyjątkowo silna w tym sezonie. To, to tak, znaczy niby zawsze było tam trochę tych drużyn, ale ta niespodzianka Stilonu w ciągu tych dwóch tygodni się ważyło i nagle się okazało, że jeszcze Stilon dołącza do ekipy. No w końcu to zawsze Stilon, to też nie tak, prawda? Drużyna, która tam swój power ma i, i, i wiele innych tych klubów mega ważnych. No będzie ciekawe, no Odra Bytom też przecież, no wielkie ambicje trochę tej trzeciej ligi było, dwa, trzy sezony chyba, prawda? I tam, i to też tam power jest.
No tam nawet ambicje były, na, z tego co pamiętam, chyba nawet walki o awans do drugiej ligi.
Power jest, to jest. Tak, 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 gdzieś tam coś było.
Więc no, trzech spadkowiczów z trzeciej ligi, do tego mm, zespoły z czołówki z zeszłego sezonu, e, ciekawi Beniaminkowie. E, ja też będę poznawał tą ligę, bo ja jej tak naprawdę nie znam, więc jak mam być szczery, sam jestem ciekaw, e, czym ta liga mnie zaskoczy.
No, no, no. Jasne.
Bardziej opieram się na opowieściach i, i historiach, które tutaj działacze mi przekazują.
Mhm.
Ale no, trzeba patrzeć na siebie, mamy swój cel, mamy, mamy swoje założenia i, i, i musimy się przede wszystkim skupiać na sobie. Jeżeli będziemy e, robili wszystko najlepiej, jak tylko potrafimy, to mamy drużynę, która, którą stać na to, żeby awansować do, do, do trzeciej ligi. I, i czy to jest Stilon, czy to jest Odra Bytom Odrzański, czy, czy Syrena Zbąszynek, czy ktokolwiek inny, nie będzie to miało żadnego znaczenia. A to, co wam powiedział, na pewno obecność Stilonu Gorzów w tej lidze no da, dodaje kolorytu, no bo, bo jest to na marka na, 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 na Lubuskiem, i, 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 ale za to punktów nie dają.
Tak, tak. Jasne. No właśnie, no właśnie. I jeszcze może jedna rzecz. Pamiętam, jak rozmawialiśmy półtora miesiąca temu, właściwie trochę czasu poświęciliśmy na takie tematy jak opracowanie strategii rozwoju drużyny, w ogóle stworzenie tej piłki w Słubicach od podstaw, bo ona gdzieś tam się zagubiła przez te ostatnie paręnaście lat. Wcześniej rzeczywiście zespół był mocny, zresztą poprzedni pobyt tutaj, <laughs> prawda, wcześniej w Polonii. I młodzież, rozmawialiśmy troszeczkę też, bo to odłączenie U K S Polonia i, i, i Polonia to jakby dwa zupełnie odrębne byty. Coś z tym się tutaj dzieje? Jak to wygląda?
Bardzo dużo się dzieje. Bardzo dużo się dzieje ogólnie na płaszczyźnie. Wiadomo, że kibica najbardziej interesuje to, co, to, co związane z drużyną seniorów, transfery, bo to tak wiadomo, sezon taki ogórkowy to zmiany personalne i to, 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 to wszystkich najbardziej interesuje, ale a to, co tak trochę w cieniu, to, to co nie jest tak na, na, na widoczne e, gołym okiem, to, to, to bardziej zostaje w ciszy. Bardzo wiele się zmienia, gdzieś tam w M K S-ie tworzymy, przejmujemy młodzież też, która wychodzi z U K S-u. Tutaj współpraca z U K S-em, jakby to powiedzieć, bardzo dobrze się układa. Drużyna, drużyna, jest też drużyna rezerw, ta, która awansowała do, do A-klasy. Staramy się pozmieniać to wszystko organizacyjnie. Chcemy, żeby, żeby, no żeby ten klub funkcjonował profesjonalnie. Proszę mi wierzyć, masa pracy, naprawdę jest, od czego, jest z czego się odgrzebywać. Te lata takiej posłuchy w słubickiej piłce zrobiły swoje. Gdzieś tam ten, ten czas trochę się zatrzymał w Polonii, ale, ale przez ostatnie tygodnie, miesiące wy-, wydarzyło się bardzo wiele pozytywnych rzeczy. Staramy się gdzieś tam to wszystko naprawiać, budować tą akademię, żeby jak najwięcej dzieci było też skupionych w klubie. No ale to też troszeczkę musi iść w parze z poprawą infrastruktury, tak, bo też gdzieś mamy problem taki choćby, no wydawałoby się, no błahy, ale bardzo fundamentalny. No, na przykład dzieciaki nie mają się gdzie przebierać przed treningiem, bo, bo, bo nie ma, nie ma odpowiedniej ilości szatni na, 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 na stadionie.
No tak, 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 tak.
Więc y, gdzieś tam pracujemy nad tym, prezes tu bardzo mocno też działa. Mamy też dużą pomoc i zawsze bardzo ciepłe słowo ze strony pani burmistrz, czy ze strony radnych. Naprawdę, jakbym mógł to tak nazwać, no Polonia czy piłka w Słubicach no, ma te swoje pięć minut. Mam nadzieję, że, że wykorzysta je i, i nawiążemy w niedalekiej przyszłości do tych sukcesów, o których pan wspomniał, czyli sprzed piętnastu lat, jak byłem poprzednio w Polonii, to był wtedy dwunaste miejsce w drugiej lidze i jedna ósma finału Pucharu Polski, więc, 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 więc jest gdzieś tam do czego równać.
No tak. No były wyniki. Były wyniki, potem nagle pewne zmiany, zrobiły zmiany, tak, ale to już niezależne od was kompletnie, kompletnie.
To już, tak, to już.
I jeszcze może już tak naprawdę na koniec, Cyprian, twoja pozycja, w której się czujesz najlepiej i czy jakby, czy, czy trener przewiduje dla ciebie jakąś taką konkretną rolę, powiedzmy, w tym sezonie, czy bo pewno rozmawiacie, pewną i macie rozmowy z całym zespołem, ale też pewnie indywidualnych rozmów sporo, co?
No gdzieś tam moja rola w zespole to czy gdzieś tam moja inwencja, czy gdzieś tutaj rozmawiam ze sztabem, żebym po prostu ciągnął ten zespół w ofensywie, jak się czuję najlepiej przy linii na lewym skrzydle, tam w sumie gram większość swojej kariery. No więc taki jest zamysł po prostu, żebym jak najlepiej gdzieś tam te piłki dogrywał, dryblował, czy, czy zdobywał te bramki, bo wiem, że, że gdzieś tam każda sytuacja, każdy gdzieś tam moment może później przynieść nam wiele dobrego, więc ja gdzieś taką rolę swoją przewiduję, aby jak najwięcej pomagać w ofensywie, też nie zapominając o tym, że trzeba też bronić. I wierzę, że gdzieś tam dobrze, dobrze jestem przygotowany i że to wszystko będzie fajnie funkcjonować.
Jasne, super.
Właściwie to końcówa, już mówię, my się ogromnie cieszymy, że sezon się rozpoczyna. Na pewno też y, chyba trzeba spojrzeć na to, że y, jesteście też w takiej roli troszkę trudniejszej, ponieważ wiele drużyn, które były w czwartej lidze, kiedy będzie przyjeżdżała trzecia liga, oni będą chcieli zrobić wszystko, żeby pokazać. Prawda? To jest, wiecie, to jest coś
Ja mówię, ja mówię,
Tak.
takiego...
ja mówię, ja mówię tak trochę w cudzysłowie, że będziemy taką Legią Warszawa tej ligi.
Aha. Tak, dokładnie tak, dokładnie tak, nie?
I nieważne z kim, ale z Polonią trzeba wygrać, nie? Nieważne jak, nieważne, z wszystkimi pozostałymi drużynami <laughs> można przegrać, ale, z Polo, ale Polonii trzeba udowodnić.
Tak. Tak, ale żeby z Polonią, nie?
I dlatego no, będzie nam w każdym meczu bardzo ciężko i każdy mecz będzie dla nas meczem o, o Mistrzostwo Świata, nie? Także już nie, niejednokrotnie byłem w klubach, które walczyły o awans, wiem jaki to jest stres, jaka to jest, jakie to są wyrzeczenia, bo to każdy mecz się gra o, o, o Mistrzostwo Świata.
No tak, tak.
To nie jest tak, że jak się gra w środku tabeli, a dobra, uda się, to się uda, nie uda się, to się trudno, to sobie za tydzień temu, tydzień później sobie możemy to powetować tą stratę. Nie, w tym, w tym przypadku to, co Cyprian powiedział, margines błędu jest szalenie niewielki, bo, bo Bo, bo tamte zespoły, które chcą awansować i mają podobne cele do nas, też będą maksymalnie skoncentrowane. Mam nadzieję, że, że, że gdzieś tam we wszystkich nas w sztabie, w, w zespole jest ta świadomość, że po prostu no, co tydzień e, będziemy grać o mistrzostwo, mistrzostwo świata i to będą takie mecze nasze. Będzie trzydzieści cztery finały w tym sezonie.
No trzydzieści cztery finały. Oby wszystkie były, słuchajcie, tak jak był półfinał pucharowy. Oglądaliśmy transmisję, powiem wam, słuchałem tego komentatora, który oczywiście był gospodarzem i tak dalej, i w miarę upływu meczu on po prostu mówił, to jest niemożliwe, że ta drużyna jest na końcu tabeli, mówi. I mówił, panowie, do trzeciej ligi to wam brakuje, tam do tych, tych tam nawet ci tam pisali na forach, się wkurzali na niego, że on tak idzie bardziej za Polonią. Ten wygrany mecz, piękny mecz zresztą, potem jeszcze wdychy kończony przecież, nie? Tam czerwona kartka pod koniec, wygrany mega.
Tak.
Panowie, dobrze, bo byśmy mogli rozmawiać, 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 a już tam gdzieś z reżyserki sygnały chyba powoli się pojawiają, żebyśmy dłużej rozmowy takiej wielkiej nie zrobili, bo zacznie się sezon, będziemy z radością gościć was ponownie. Może tylko taki krótki przekaz dla kibiców, jakbyście parę słów powiedzieli naszym kibicom.
No cóż, szanowni państwo, sezon zbliża się wielkimi krokami. Ja chciałbym bardzo serdecznie <clears throat> zaprosić wszystkich do tego, żeby uczestniczyli w tym projekcie, żebyście nam kibicowali, żebyście trzymali za nas kciuki. Będzie to trudny sezon, będzie, będą potknięcia, będą niepowodzenia, będą chwile szczęścia, chwile pewnie troszeczkę smutku, ale, ale, ale sezon jest długi i, i generalnie no, bardzo, ja przynajmniej liczę na to, że, że będzie ta pozytywna energia z waszej strony dostrzegalna. Zapraszamy na mecze wyjazdowe, mimo że to Zaczynamy ten sezon serią spotkań wyjazdowych, daleko nie ma, już w najbliższą niedzielę w Szczańcu o godzinie dwunastej, także jeśli mogę tutaj właśnie zaapelować o, o taką pomoc, pozytywną energię, to, to, to będzie na pewno super.
To ja jeszcze ze swojej strony chciałem podziękować za cały zeszły sezon, bo był gdzieś tam bardzo negatywny ze strony tych, tych wyników i chciałem podziękować wszystkim kibicom, że mimo tego, że gdzieś tam w tej lidze nam się te wyniki nie układały kompletnie, to że gdy przyszło do meczu finałowego, to potrafiliście zrobić naprawdę świetne wydarzenie w Krośnie Odrzańskim. Za to w imieniu zespołu dziękuję bardzo i jest to taki mecz, który na pewno gdzieś tam zapamiętamy na dłużej i wierzę, że dalej w kolejnych, w kolejnym sezonie będziecie nas mocno wspierać.
I wierzymy, że na koniec sezonu zaśpiewamy We Are the Champion. <laughs> To by było mega.
Tak.
Okej. Panowie, wielkie dzięki za przyjęcie zaproszenia do rozmowy. Wiem, że to już gorący czas, więc tam już każda minuta jest ważna. Państwu tylko przypomnę, nasi dzisiejsi goście to pan Dawid Frąckowiak, dyrektor sportowy M K S Polonii Słubice i Cyprian Poniedziałek, piłkarz Polonii. Dziękuję bardzo, dziękuję panowie.
Dziękuję bardzo, dziękuję panie redaktorze.
Dziękujemy. Dziękuję.